Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Nowy Assassino, to jest kolejny odcinek z G T A Vice City. A, I tak, jako że ostatnio miałem bardzo duże problemy z YouTube'em, generalnie postanowił być e, wredny dla mnie i e, poblokować mi e, część filmów, przez co musiałem wrzucić je na nowo. Nagrałem sobie muzykę od nowa, e, tym razem na odtwarzaczu jest ciszej, niestety, przepraszam was za to, no aczkolwiek e, no jakby nie patrzeć, nie mogę postąpić inaczej na chwilę obecną. Eee, I teraz tak, a tak, S M S od kumpla z pracy, super, pozdrawiam. Eee, anyways, eee, teraz możemy, gra nam odblokowała możliwość kupowania asetów, czyli tak zwanych e, misji pobocznych. Jak tutaj widzicie, na przykład po boku była możliwość e, kupienia, kupienia lodziarni, <laughs> jak to zabrzmi. Um, ale e, potrzebna nam będzie kasa. No i tą kasę będziemy sobie musieli e, zdobyć sami. E, I właśnie teraz wam spróbuję pokazać, jak to zrobić. E, jak najszybciej zdobyć sobie kasę, ponieważ mamy teraz osiemdziesiąt dziewięć tysięcy siedemset siedemdziesiąt cztery dolce. No i wykorzystamy błęd mechaniki gry. To oczywiście wiem, marnuję odcinek, powinienem przechodzić tę grę szybciej, aczkolwiek mogę sobie chwilę pogadać, chyba nie macie nic przeciwko. <laughs> Wątpię przynajmniej, że macie. A jeżeli macie, to well, whatever. W każdym bądź razie e, ciśniemy do pierwszego miasta. Jezus, tekstury. W każdym razie właśnie. E, dzisiaj udało mi się troszeczkę pokombinować i zorganizować sobie e, emulator. E, tak, nietypowy skok, bardzo nietypowy. E, udało mi się zorga- zorganizować sobie emulator e, gier na... E, cholera jasna. E, mogę sobie po prostu emulować gry na P S P i dzięki czemu mógłbym zaprezentować dla, na, dla was i dla mnie również. Okej, dziwne, że się policjant nie rzucił na nas, no ale nieważne. To już tak mało ważne. E, mógłbym dla was e, nagrać serię z Grand Theft Auto Vice City Stories. Nie wiem, co o tym sądzicie. E, gra jest tylko na P S P. Aczkolwiek jest całkiem fajna. No niestety tekstury, no wiadomo, nie będą e, lepsze, będą o wiele, wiele gorsze e, niż e, te, które widzimy tutaj. Aczkolwiek sama fabuła i sama gra mogłaby być ciekawa, więc no dajcie znać, co o tym sądzicie, ponieważ jak dla mnie pomysł byłby fajny. I tak, i co do muzyki, którą tutaj nagrałem, nagrałem tylko parę utworów, mam nadzieję, że się do niego nie dowalo, nie dowali YouTube, ponieważ teraz system wyłapywania audio działa dość sprawnie i szybko. Jeżeli oczywiście tak będzie, no to e, wiadomo, że potrzebuję Staliona. E, no to wiadomo, że Będziemy musieli się z tym rozprawić. Na pewno nie włączę już Wiroka, ponieważ wyłapało mi utwory, musiałem wyciszyć w poprzednim... Dla mnie to był poprzedni, ponieważ wrzucałem najpierw odcinek trzeci, potem... Najpierw pierwszy, potem trzeci, potem drugi. Re-uploadowałem. No ale jak widzicie, tak mniej więcej to wygląda. Jest też i tutaj nasz stalion. Generalnie e, misja jest prosta. E, misja nazywa się Cone Crazy, czyli... E, Pylonere Raf Raile, nie wiem, to chyba nie przetłumaczyli z niemieckiego, ponieważ e, jak dowiedziałem się, translator jest z niemieckiego. No i generalnie misja polega na tym, że musimy zrobić te pachołki. No to lecimy sobie po prostu w ten sposób. Bo po co się męczyć, yy, generalnie rzecz biorąc. No i tutaj bazujemy w tym momencie na czasie. Mamy trzydzieści pięć, trzydzieści dwa i tak dalej. No i sobie kulturalnie poczekamy do czasu, aż nie będziemy mieli odpowiedniej ilości sekund. Załóżmy w tym momencie, że zbiję sobie do... A wiecie co, nawet sobie zbiję do... Nie wiem, niech będzie pięć sekund na przykład. Albo nawet nie, do dwóch sekund sobie zbiję. cztery, trzy, dwa... Minuta i czterdzieści sześć sekund. Następnie parkujemy Staliona w tym miejscu. Dostaliśmy za tą misję dwie stówki. Co oczywiście nam niespecjalnie wspiera budżet. No aczkolwiek co nie zmienia faktu, że wygląda to jak wygląda. Teraz każdy zegar daje nam mniej czasu, ponieważ musimy pobić swój rekord w pewien sposób. Więc mamy teraz trzydzieści cztery sekundy zamiast yy, tylu, ile było. No i teraz czekam do czasu, aż będę miał e, pięć sekund. No i wjeżdżam w ten marker i za chwilkę zobaczycie, co się stanie. Tymczasem muzyczka sobie leci w tle. Mam nadzieję, że nie jest za głośna i YouTube tego nie wyłapie, dlatego tak dużo gadam. Mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. W każdym razie tak wygląda, że czekamy sobie teraz do pięciu sekund. osiem, siedem, sześć i pięć. Wjeżdżamy i pobiliśmy rekord. Jak widzicie, dostaliśmy cztery stówy. Wniosek: za każdym razem gra pomnaża nasze pieniądze razy dwa. Wystarczy zrobić kilka razy, żeby zdobyć parę tysięcy na plusie. No i w tym momencie spróbuję timelapsować wam, jak to będzie dalej wyglądało. No i zobaczycie mniej więcej cały rezultat w przyspieszonym tempie, przyspieszonej szybciej jak się da. Więc trzy, dwa, jeden.
No i tak, to co widzieliście tutaj generalnie było malutkim pokazem, <clears throat> jak można zarobić pieniądze. Pozdrawiam mój pociąg, który jedzie obok. No i przy okazji dziewczynę, która do mnie dzwoniła, więc nagrywam dla was ten odcinek i lecę do roboty. Yy, natomiast tak, w ten sposób możemy zarabiać pieniądze, ponieważ jeżeli pobijemy swój rekord, za każdym razem dostajemy pieniądze pomnożone razy dwa, więc yy, w ten sposób już na początku gry możemy dorobić się miliona, bądź, yy, bądź co bądź takich pieniędzy, które sprawią, że możemy kupić tak naprawdę wszystko po odblokowaniu tylko możliwości kupna, yy, co jest całkiem spoko. Yy, Ja mam tyle, co chcę w sumie, ponieważ chciałem mieć e, ponad sto tysięcy. E, idę zobaczyć, ile klub Malibu kosztuje, ponieważ to wydaje mi się, że jest najciekawszy wątek, który mogę dla was e, zaoferować. No jeżeli tak nie jest, to wiadomo, no zabijcie mnie, tak? Ale wydaje mi się, że tak jest, więc e, tak właśnie też postanowiłem uczynić. E, jeżeli nie, to pobawimy się z innymi wątkami growymi, że tak to nazwę. Możemy kupić firmę taksówkarską, która ma całkiem ciekawe misje. Druga misja jest zwykle runkillerem, że tak to nazwę, w run, w speedrunach, no ale to już możemy pominąć. To jest właśnie jeden z tych speedrunowych sposobów, który wam przed chwilą pokazałem na e, zdobycie. Kurczę, brakuje mi pięciu tysięcy. W takim razie jadę do willi Vercittiego i e, tam zobaczymy, co da się zrobić. Tak jest, dzisiaj będzie taki bardziej luźny odcinek, ale wróciłem z roboty, chcę sobie pograć. Co najbardziej się nasuwa na myśl G T A Vice City spośród pięciuset osiemdziesięciu jeden gier, jak na ten moment. Ta uważam, że jest tą odpowiednią. Także dzisiaj sobie na luzie pośmigamy po mieście. Pokazałem wam sposób na pieniądze. Musicie kontrolować czas. Najlepiej, jeżeli chcecie zdobyć dużo pieniędzy, na przykład dostawać po dwa, po trzy miliony za jeden taki run. E, najlepiej jest grać ze stoperem i za każdym razem skracać swój czas o sekundę. Wtedy możecie pomnożyć swoją, swoje pieniądze o dwadzieścia sześć razy, czyli będzie to szło dwieście, potem czterysta, potem osiemset, potem no tak będzie to szło, więc no jakby nie patrzeć, jesteście w stanie bardzo, ale to bardzo szybko zarobić całkiem niezły szmal. Także też tak to wygląda. Czy mnie na Malibu stać? No nie, nie stać mnie, kurwa, jestem biedny. Stać, nie wiem, brakuje mi tysiąca. No dobra, no i teraz kolejny sposób, jak zdobyć e, szybko pieniądze.
Moment, I'm at peace in the woods, beauty poet, energy.
Potrzebujemy do tego tylko samochodu i gnata. Idziemy do sklepu na przykład tego i mierzymy sprzedawcy na twarz. On nam kładzie pieniądze na ladzie. Eee, można maksymalnie bodajże do trzech gwiazdek te pieniądze sobie nazbierać. Eee, tak też uczynię. Serio.
Listen, sucked into the television.
Brakuje mi jebanego dolara.
Pinocchio hating in the Stella
Dobra, to już sobie dam radę zebrać. Na razie skoczę sobie na szybko pozbyć się tych gwiazdek, aczkolwiek nie mam zamiaru używać P N Spraya, no. Mam nadzieję, że o tym nie pomyśleliście.
not checkers, and take a look
Zresztą mój samochód nie wygląda na to, że przeżyje. Biorąc pod uwagę genialne A I policji. Okej, nieważne. Ta gra jest tak piękna, że można to wybaczyć. Ta piosenka, która teraz leci, nie wiem co to jest, aczkolwiek jest ona e, materiału Creative Commons, także może mogę śmiało powiedzieć, że nie obchodzi mnie to, co się z nią stanie, czy teraz się będę odzywać, czy nie, bo nie muszę jej w żadnym wypadku zagłuszać.
Everything's emotion, my crowd posted like a no
Eee, no i generalnie pieniądz ostatni, który muszę podnieść, znajduje się tutaj, stóweczka. Będziemy biedni, zostanie nam dziewięćdziesiąt dziewięć centów. Well, fuck. Najważniejsze, że kupiliśmy klub Malibu. Um, I chyba będziemy w stanie zrobić już pierwszą misję W tym oto klubie. E, wbrew pozorom e, nie będą misje żadne związane właśnie z tym klubem tanecznym. E, jedyna misja, znaczy misje, które tutaj odgrywamy, polegają na obrobieniu banku, e, co zresztą widać po tym planie budynku. Tak jak widzimy, mamy sejfik i tak dalej. E, tutaj, jeżeli się skupimy, to widzimy bank, możemy się przyjrzeć tej lokacji. Ona jest obrócona o dziewięćdziesiąt stopni e, w lewo, także może wyglądać inaczej, ale jeżeli obrócicie głowę, przechylicie głowę na prawą stronę, to zobaczycie, o co mi chodzi. Cofnijcie sobie film czy coś. Tutaj mamy jakieś whisky, whatever, co tu jest. Wracamy do misji. Tą misję najlepiej zrobić po ukończeniu wątku ochroniarskiego.
Tommy, hey, Tommy, look at this. This is great. I've got us this minibar installed.
We got a whole bar downstairs, Ken.
Yeah, yeah, whatever. Well, I got the chalkboard you asked for.
Ah, that's the benefit of a law school education, the ability to follow instructions. Now, I need a safe man.
Oh, all right. Well, let me think. Safe, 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 safe. I got it. This guy will blow you away. Ah, no, that schmuck. He's on the inside.
Where inside?
In a police headquarters cell awaiting transfer.
I think he's about to get paroled.
Dobra, e, czas uwolnić jednego gościa. Ja sobie na szybko tylko jeszcze wejdę w opcję. E, w tym momencie jestem troszeczkę przewrażliwiony co do tej muzyki, także podgłośnię sobie dźwięki pojazdów, żeby zagłuszały jeszcze bardziej ten utwór, żeby go zniekształcały i tak dalej. E, stąd bym sobie wziął tego Cheetaha, który tu stoi ładnie. Dzień dobry. I teraz tak, e, dlaczego powiedziałem wam, że e, dobrze jest wziąć... E, Teraz nawet mogę podgłośnić chyba muzykę delikatnie. E, Owszem. E, W tym momencie powiedziałem wam, żebyście wzięli, e, zrobili najpierw, znaczy że najlepiej jest zrobić naj, e, Felix myśli, moment, bardzo ciężki proces. Żeby najpierw zrobić misję Copland, ze względu na to, że ze względu na to, że mamy tutaj misję, możemy w tym momencie ubrać się w strój policjanta, co w innym przypadku jest, no, krótko mówiąc, niemożliwe.
Put the weapon away or face the consequences!
Ale teraz możemy sobie śmigać po komisariacie bez e, najmniejszych problemów. Przy okazji wezmę sobie paczuszkę, żeby już tutaj nie wchodzić, e, gdyż mam zamiar pomiędzy odcinkami zebrać je wszystkie. Gdzieś tu jeszcze była kamizelka, z tego co mm, pamiętam, chociaż mogę się mylić. Nie, najwyraźniej się po prostu pomyliłem stąd. E, Z tego pomieszczenia policjanci spawnują się w nieskończoność, także mm, główną, kluczową rolę w tej misji odgrywa czas. No i oczywiście nasze umiejętności posługiwania się bronią. Ale to jest raczej chyba logiczne. Dzień dobry, Cam.
Cam Jones?
Yeah, that's me.
I'm busting you out.
Whatever you say.
Serio? Teraz się na motorach za moim oknem ścigają? Super!
Lose the heat and get me back to my place.
Mm, tak, to może być trudne, ale ja sobie wolę wyekwipować karabin. I teraz tak, e, jest jeszcze kolejna zasada, która jest bardzo ważna w tej misji. Nie dać się zbyt dużej grupce policjantów zaatakować. Bo skończy się to właśnie w ten sposób. Eee, W tym momencie powinniśmy udać się do garażu Pay and Spray, ale jako że moje cztery opony są przebite naraz, to a, jakoś niespecjalnie zwracam na to uwagę. Ponieważ z przebitą jedną oponą jeździmy krzywo, z przebitymi dwoma oponami jeździmy krzywo, z przebitymi czterema oponami jeździmy całkiem prosto. Eee, chociaż z takim tabunem policji za sobą nie powiedziałbym, że to mi się jakoś przyda. Mm, ale tak. Eee, Ken Jones ma kryjówkę całkiem niedaleko. Chociaż z tego co widzę... Nie, dobrze, możemy to skipnąć. No. Nie, nie możemy tego skipnąć. Więc udamy się do mm, Sunshine Autos. To jest kolejny z wątków pobocznych, który mam zamiar e, w pewien sposób sobie kupić e, po zakończeniu gry. Znaczy po zakończeniu e, Malibu, ponieważ wtedy będziemy mieli dość duży boost e, kasowy. I mówiąc przez dość duży boost kasowy mam na myśli pieniądze z kasetki bankowej, więc jest tego naprawdę całkiem sporo. Tak, tak właśnie zmienia się kolor samochodu. To był oczywiście bug. To, co widzieliście, był glitch, kolejny glitch. Nie wiem czemu, ale Vice City ostatnio stało się zglitchowane. Po trzystu siedemnastu godzinach gry na Steamie G T A zaczyna się coraz bardziej glitchować. Spoko, Felix to szanuje. No ale nic. Jadę tutaj sobie z powrotem i właśnie misja została ukończona.
I'm gonna be doing a job, and you're my safecracker.
Beats losing my ass in his cell.
Oczywiście jak zwykle komentarze <laughs> bardzo nieadekwatne i bardzo przetłumaczone Google Translatorem. Generalnie to, co on powiedział, to było po prostu: uwolniłem cię i chcę, żebyś był moim kosiarzem. Nie, napadam na bank i chcę, żebyś był moim kosiarzem, z tego co dobrze pamiętam. A on powiedział, to wciąż lepsze niż gnicie w celi. Także tak to wygląda. Ale dobra, śmigamy dalej sobie. I mam nadzieję, że w tym momencie muzyka będzie dość cicho. Nie, muzyka nie będzie dość cicho, bo oczywiście Pach. I pach. Dobra, i teraz kierunek e, Malibu Club. A potem możemy rozpocząć sobie drugą misję. W ogóle podczas tego let's playa zasejwowałem grę tylko raz i to tylko i wyłącznie dlatego, że muszę e, tego, że musiałem kończyć. Jest dziewiąta trzydzieści pięć wieczorem, a ja za chwilę idę do roboty. Po prostu pozdrawiam serdecznie. dziewiąta trzydzieści pięć, więc mam jeszcze dwadzieścia pięć minut. Dzisiejszy odcinek może być troszeczkę dłuższy ze względu na ten speedrun, e, ze względu na ten, przepraszam, run pieniężny. Strzelec.
We need a stick-up man, you know one?
To jest jedna z takich mniej ciekawych misji, ale
Hey, Tommy, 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 this stuff keeps you sharp, man. Woo! I could be your stick-up man. Stick 'em up, stick 'em up!
You ain't a stick-up man, you're an idiot. Now get yourself a drink and shut up.
Hey, get out of my way! Yeah, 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 out, out, out.
Relax.
Cam, what do you think?
Well, the best shooter in this town is a guy named Cassidy.
Is that so?
Yeah, a military guy, or thinks he is. I doubt he was ever in the army, but he certainly knows how to get a hold of guns. He'll be down at the shooting range.
będzie na strzelnicy. Kolejne słowo, które napisane jest bardzo, z bardzo, bardzo dużym błędem, a i tak mimo wszystko ma sens. Nie da się go przeczytać z błędem. Tak, to co powiedziałem miało kompletnie bardzo dużo sensu, no ale nieważne. Także tym razem kierunek miasto numer trzy i tędy będzie szybciej. Tak, mam nadzieję, że YouTube nie zlinczuje mnie za to, że postanowiłem sobie użyć trochę własnej muzyki. Ale jeżeli macie jakieś własne piosenki, które wiem, że mogę użyć bez... E, które będę wiedział, że mogę użyć bez Creative Commonsów, możecie mi podrzucić. E, odcinek spróbuję się wrzu- spróbuję wrzucić jak najszybciej, do tego czasu e, niespecjalnie będę coś nagrywał. Więc jeżeli to oglądasz, jeżeli do tego momentu doszedłeś, to zastanów się, czy nie znasz jakiejś muzyki i zostaw ten komentarz, bo tobie to nic nie znaczy, dla ciebie to nic nie znaczy, a mi się przynajmniej troszeczkę przyda. Znaczy mówię oczywiście, kiedy seria jest nagrywana, bo wiadomo, kiedy seria jest skończona, kiedy wyszedł kolejny odcinek, to znaczy, że to już jest yy, nieaktualne. Fuck's sake. Eee, tak, drogę sobie, którą, drogę, którą sobie obrałem, będzie chyba najszybsza do Cassidy'ego. I w tym momencie będziemy chyba musieli pójść na strzelnicę. Misja jest dość prosta. Eee, przynajmniej tylko ktoś, kto ma myszkę i klawiaturę. Nie wiem, jak to wyglądało na konsolach. Na konsoli pewnie bym tego nie zrobił, bo ledwo, ledwo trzymam pada w rękach, co dopiero z niego strzelać i jeszcze celnie, bez celownika jakiegoś automatycznego, ale nieważne, gramy na klawiaturze, więc kto by się tym przejmował. Jest i nasza rewolwerownia, że tak powiem. Mm, dobra. A ja mam dalej strój policjanta, o.
No, warto by dużo pogadać, bo jest muzyka w tle, chociaż wątpię, że będzie ją... O, jest.
You Phil Cassidy?
Why?
I'm looking for a man who can handle a gun. From this setup, I'm not too convinced.
Son, I can shoot a fly off your head at eighty feet.
Oh, really?
Yeah, I learned it in the army.
Fly shooting real popular in the army? Glad I don't pay tax.
You trying to be funny, kid? Let's shoot!
No tak. I właśnie to, co mówiłem, strzelnica. Eee, bodajże naszym celem jest zdobycie łącznie czterdziestu pięciu punktów. Eee, nie jest jakoś specjalnie trudna, misja jest bardzo ułatwiona, żeby przejść na sto procent i dostać jakieś tam zniżki w sklepach z amunicją, trzeba e, też mieć jakiś tutaj konkretny wynik. Nie pamiętam już dokładnie jaki, bijcie mnie jak chcecie, ale nie pamiętam. Jezu, spać mi się chce. Ale tak. E, cele z tyłu trzy punkty, cele bliżej dwa i cele najbliżej jeden. Tak więc cóż, zobaczmy jak strzelamy. Niestety, niestety nie da się w nich strzelać. W becie się chyba dało, z tego co pamiętam. Eee, jako że mamy tutaj ograniczoną amunicję, najlepiej jest e, omijać cele z przodu i cele z tyłu e, generalnie wykańczać najpierw. Tych drugich też można, tych pierwszych, tego pierwszego czasami strzelam i to czy, przez czysty przypadek. Ale nie jest to, uwierz, uwierzcie mi na słowo, trudne. Um, punkt dostajemy bodajże za zniszczenie całego celu, nie za jeden komponent jego ciała bądź dwa. Także na to lepiej zwracać uwagę i kiedy już niechcący zniszczymy jeden komponent, lepiej doniszczyć wszystkie, bo zawsze ten jeden punkt może nam uratować dupę. Jak widzicie, amunicja kończy się w zastraszającym tempie. Mamy dziesięć pocisków, no i teraz wystarczy tylko przeliczyć, żeby nie zmarnować żadnego. Mogę zmarnować jeden pocisk maksymalnie, ponieważ macie tutaj czas. Eee... Dużo osób w ogóle zniechęca się na tej misji, z tego co pamiętam, ponieważ tam są, e, jak widzicie, punkty do pobicia sześćdziesiąt. Eee, w moim przypadku jednak jest to... W tym momencie jestem już na bardzo wygranej pozycji, ponieważ teraz idziemy na rundę drugą e, i punkty są dodawane, więc e, czy jest to problemem? Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że to nie jest żadnym wręcz problemem. Dostajemy cały czas amunicję i tej amunicji mamy określoną ilość. Na ten moment mamy bodajże trzy magazynki. Um, I cele pojawiają się i znikają, one nie chodzą do czasu, aż ich zestrzelimy. Więc yy, tu się lepiej generalnie przygotować. I strzelamy sobie po prostu kulturalnie w cele. Jeszcze zostało mi osiem celi, a jeszcze przede mną runda trzecia, także ją będzie można po prostu wystrzelać w powietrze. Także to jest tutaj, jak już powiedziałem, mamy siedemdziesiąt punktów, mamy do pobicia sześćdziesiąt, więc w tym momencie chyba, żeby przyspieszyć to klasycznie, mogę wystrzelać pociski. Dobra, w tym momencie po prostu wystrzelam na pusto pociski, nie potrzebuję tutaj żadnej rundy, znaczy żadnego punktu, ponieważ mam już e, o szesnaście za dużo nawet, wow. Nie, chyba mój maksymalny rekord to było sto parę. Ale to są wszystkie celne pociski, żadnego niezmarnowanego i tak dalej, więc... No w tym momencie mogę sobie postrzelać na tej zasadzie, że trzymam lewy przycisk myszy i jeszcze dobiłem sobie parę punktów, wow. Dobra, sześć punktów, wow! That sounds nice. Sumowanie osiemdziesiąt sześć, nie, osiemdziesiąt dwa. E, czyli misja wykonana. Dostajemy za to cały magazynek bodajże pistoletu, bo miałem wtedy chyba siedemnaście pocisków.
So, you want to do me a favor and help me put together a job?
Son, after shooting like that, if you asked me to be your wife, I'd say yes.
Dobra, jest czterdzieści trzy. Zostały nam dwie misje do zaliczenia w klubie Malibu. Musimy znaleźć sobie kierowcę i potem musimy obrabować ten bank, co już nie jest um, jakimś tam ogromnym problemem, aczkolwiek jest szansa na to, że będę miał... E, będę musiał powtarzać tę misję. Może będzie pierwsza śmierć w historii G T A mojego, teraz tutaj. Przynajmniej z tych nowych serii, ponieważ wczoraj pousuwałem masę serii, które były nagrane w bardzo małej ilości F P S-ów z głosem czternastolatka, ponieważ wtedy zaczynałem tą, to nagranie, to było pięć lat temu. Więc wiecie, to jest, tak to wygląda. Porobimy sobie jeszcze pewnie misję u Corteza, u Averego i tak dalej. Um... O Jezu. Sorry. Sorry, nie chciałem, naprawdę, przepraszam, mi scusi. I tak. Ja się z wami na ten moment będę żegnał, bo tyle co chcę dzisiaj zrobić, to zrobiłem. E, zaczęliśmy ten Malibu, ten klub Malibu i to jest dla mnie najważniejsze. Pojadę sobie jeszcze tam, zapiszę tam grę, żeby zacząć tam kolejny odcinek. A ja się zbieram do pracy! Tak, Felix zapierdala w żabce póki co. Eee, także tak to wygląda.
Okej, tego się średnio spodziewałem, no ale dobra, nieważne. Kierunek Malibu. Nie spieszy nam się, możemy odcinek kończyć później, mogę sobie jeszcze pogadać, po, po, poegzystować. Blista Compact. To jest samochód, który by mi się cholera przydał. Wiecie co, jadę do Willi Diaza. Ten samochód mi się przyda, ponieważ jest on chyba najrzadszym samochodem, nie licząc Esperanto, um, który będzie mi potrzebny do misji w samochodach, żeby zaliczyć wątek główny. Oczywiście jest tego więcej, ale pamiętam, gdy poprzednio, poprzednio robiłem serię z Vice City, która miała bodajże dwadzieścia odcinków? Tak, dwadzieścia odcinków. Chyba w jedenaście zrobiłem to, co w tych trzech poprzednich. Jezu, zapomniałem.